Ordynator za łapówki miał przyjmować pacjentów na oddział lub przedłużał tam ich pobyt. Funkcjonariusze z poznańskiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali go w szpitalu na gorącym uczynku.
Jak brał łapówki, to, to, to niech, to niech, to, to mu się należy. O.
Też słyszałem dzisiaj, że taka sprawa miała miejsce, ale ja myślę, że to nie jest tylko w Chodzieży, no to jest w całej Polsce, tak myślę.
No uważam, że nie powinno się tak wydarzyć.
A jednak się wydarzyło. Dyrekcja szpitala podjęła już kroki dyscyplinarne.
Po wzięciu tej wiadomości wypowiedzieliśmy umowę dotyczącą pełnienia funkcji ordynatora oddziału opieki paliatywnej. W chwili obecnej doktor przebywa na przerwie w świadczeniu usług medycznych na urlopie. Nie mamy nadal na razie żadnych wiadomości z prokuratury na temat zastosowanych środków.
Oprócz ordynatora oddziału paliatywnego zatrzymano także kilka osób, które wręczały łapówki lekarzowi.
Do tej samej sprawy nasi funkcjonariusze zatrzymali sześć osób, które wręczały korzyści majątkowe doktorowi. Nasi funkcjonariusze ustalili, że lekarz brał łapówki w zamian za przyjęcie pacjentów na oddział, czy też przedłużenie im tam pobytu.
Centralne Biuro Antykorupcyjne apeluje do osób uwikłanych w proceder łapownictwa o zgłaszanie się do C B A lub Prokuratury Krajowej w Poznaniu. Wobec osób, które dobrowolnie stawią się w prokuraturze bądź w C B A, zostanie uruchomiona tak zwana klauzula o niekaralności.